No idę sobie tutaj, idę, idę. Wokół wygasłego wulkanu Wielisławka. Górka taka. Taka górka. I sobie idę. Normalnie idę, idę. O, proszę bardzo. Są trochę roztopy, bo jest na plusie ze trzy stopnie. Ale słoneczko świeci. Nie jest źle. Lekki wiaterek. Lepszy by był przymrozek. Z pięć stopni, dziesięć może. Ale cóż, jest jak jest. No i taki klimacik na spacerek z jedzonkiem w terenie, na zdrowotności jest wskazany. I tak to wygląda. Pozdrawiam, Stasiek w terenie.